Na szczęście minął czas świątecznej nudy, tego fałszu, tej obłudy, gdy wszyscy sobie życzenia składają, a tak na co dzień w tylnej części się mają. Ale cóż, nowy rok tuż, tuż, pora na podsumowania, na podziękowania, to co się wydarzyło i co było, a co przed nami być jeszcze będzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Szanowni Państwo, piłka nożna, zakup drużyny piłki nożnej, internowanie, leczenie, badanie, ile co wszystko podatnika kosztuje, to za, sam na sobie się od jakiegoś czasu przekonuję. Ale do rzeczy. Szanowni Państwo, rok mijający, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty nie był dla nas, dla mnie, dla mojej żony łaskawy, jak dobrze wiemy, w ubiegłym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, a dokładnie dwudziestego ósmego lutego w Zamościu w biały dzień zamordowano Eryka, szesnastoletniego syna mojej żony, który wracał ze szkoły. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zaskutkował wobec mnie tutaj różnymi prześladowaniami, różnymi konsekwencjami, ale summa summarum internowaniem, gdzie pomimo wielkich prób i usilnych działań odpuszczono sobie z tego względu, że nie wyszło to, co zaplanowano względem mojej osoby. Szanowni Państwo, odszkodowania, odszkodowania, odszkodowania. Nieraz już o tym mówiła moja żona, ale dzisiaj parę słów powiem ja. W związku z tym, że wobec mnie stawiano różne dziwne diagnozy, jakieś pod-, podstawiano mi, dopisywano mi różne jednostki chorobowe, <laughs> o czym wkrótce szerzej, posługując się oczywiście dokumentami, no to proszę Państwa, jedno z takich rozwiązań jest to, że wystąpiłem na drogę odszkodowań. I co? No i bardzo dobrze. <laughs> Wkrótce Państwu powiem o szczegółach, jak zarobić duże, a nawet bardzo duże pieniądze z tytułu tego, jeżeli ktokolwiek zechce Wam krzywdę zrobić, posługując się nieprawdą oraz podejmując Was tak zwane pseudoleczenie, gdzie celem jest jednym zniszczenie, a nie pomoc. Szanowni Państwo, pytacie na temat mojego stanu zdrowia. Ja właśnie, właśnie pokażę, przy okazji pokażę, o co chodzi. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku informowałem, że w sposób zupełnie przypadkowy wykryto u mnie nowotwór złośliwy prostaty, dokładnie mówiąc, i to w stopniu takim pozaskalowym, gdzie od zera do czterech to jeszcze jest to wszystko taka norma w miarę względna, ale powyżej czterech to jest źle. Ja miałem ponad czterdzieści siedem P S A dokładnie, no i w związku z tym trzeba było podjąć natychmiastowe działania, natychmiastowe leczenie. No i jednym z takich środków leczących na dzień dobry to był właśnie lek o nazwie Firmagon. Pierwsza dawka to była sto dwadzieścia miligramów, później kolejne otrzymywane co miesiąc po osiemdziesiąt miligramów.
Szanowni Państwo, <clears throat> z przekazów medialnych wiemy, że w trakcie internowania mnie ten lek napotykał bardzo wiele oporów, by mi go podać, a, a jest to lek bardzo ważny, jest to terapia hormonalna, która nie może być przerwana, a która została przerwana, ale o tym wkrótce kolejny odcinek. Dzisiaj się skoncentruję na leczeniu raka, czyli Firmagon. W międzyczasie z trzymiesięcznym opóźnieniem wskutek internowania mnie rozpoczęto radioterapię. Jestem po pierwszym etapie radioterapii. Jest to dokładnie trzydzieści frakcji. Każda frakcja składała się z minutowych, dla mnie bardzo wyczerpujących takich zabiegów. Następnie przeszedłem w trybie pilnym, ekspresowym, bo niemal tylko w tygodniowym odstępie brachyterapię. Szanowni Państwo, brachyterapia nie jest może aż tak straszna, jakby się mogło wydawać, ale sama jako brachyterapia, ale mnie bardzo, bardzo tutaj wiele kosztowało zdrowia i bardzo potężnego bólu odnośnie same, <clears throat> same tego, same czynności związane z przygotowaniem, no i oczywiście później pooperacyjne, gdzie wielkie słowa podziękowania dla Świętokrzyskiego Centrum yy, Onkologii, gdzie na każdy mój ból natychmiast reagowano i środki znieczulające mi podawano. Bardzo serdecznie dziękuję i z tego miejsca serdecznie polecam Świętokrzyskie Centrum Onkologii. Uważam, yy, że jest to bardzo dobry, wspaniały, wyjątkowy szpital, który zajmuje się całościowo kompleksowym leczeniem, między innymi raka, każdego rodzaju raka. To jest moja taka ocena, to co widziałem, czego doświadczyłem. Raz jeszcze dziękuję. Szanowni Państwo, czyli, czyli leczenie Firmagonem, do tego radioterapia, pierwszy etap trzydzieści frakcji, później brachyterapia, no i teraz kolejne etapy przede mną leczenia. W trakcie tego leczenia okazało się, że wykryto u mnie zmiany nowotworowe, między innymi na lewej nerce, ale też i zmiany w obrębie tarczycy. Zmienia się, to się rozwija, są też jakieś wykryte zmiany, w, żeby tutaj w okolicy woreczka żółciowego. Tak to wygląda, ale cóż, <clears throat> ale to, że się tym aż tak mocno do końca nie przejmuję z tego względu, że cóż, cóż mogę, jak niewiele mogę, jedynie mogę tym, temu, by się poddać leczeniu. Szanowni Państwo, wspomniane, wspomniana drużyna sportowa, dokładnie chodzi o, o zakup drużyny piłkarskiej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w tym mijającym Narodził się taki pomysł, by zainwestować, by spróbować, by zadziałać w sporcie. A dokładnie <clears throat> tutaj sprecyzowałem swoje oczekiwania. Chodzi o jeden z klubów sportowych tutaj z południowo-wschodniej Polski, gdzie zamiarem, no było, trzeba powiedzieć w czasie przeszłym było, bo do tego nie doszło, było zainwestowanie w klub piłkarski. Tak, proszę Państwa, może to się wydać co niektórym może niedorzeczne, ale taki właśnie był pomysł, był pomysł na to, jak to zrobić, jak taką drużynę tutaj wypro, wypromować, wesprzeć konkretnie, nie tylko jakimiś tam symbolicznymi tematami, ale czymś konkretnym i przede wszystkim chodziło też o zachęcenie zawodników znaczących, istotnych, bo wiadomo, nie wszyscy są dobrzy, ale tych takich kluczowych w danym klubie, zachęcenie do tego, by chciało im się biegać i chciałoby im się gole strzelać. Okazuje się, że nic z tego nie wyszło, z tego względu, że tu jest południowa, wschodnia część Polski, no i tutaj w mojej ocenie skromnej, to jest subiektywne moje odczucie, yy, okazało się, że to nie tu, nie w tym miejscu, tutaj nie da rady. Może to i lepiej. W każdym razie tak to wygląda. Szanowni Państwo, yy, cóż jeszcze mogę powiedzieć? Yy, Mogę powiedzieć to, że yy, wkrótce zamierzam mówić, publikować na temat yy, odszkodowań. Jak uzyskać odszkodowanie z tego tytułu, między innymi, że jesteście niewłaściwie traktowani. Ja obecnie w przygotowaniu mam, są już realizowane szereg innych wniosków o, o pozyskanie odszkodowania i to znacznego. Myślę, że to jest ważne społecznie z tego względu, że jeżeli ktokolwiek Państwu chce zrobić krzywdę, posługując się tak zwanymi pseudolekarzami, a nazywając ich wprost konowałami, które, którzy zeszły na psy, no to po prostu nie można takim odpuszczać, tym bardziej, że to działa na szkodę waszego zdrowia, bo niestety są lekarze, są lekarze, którzy na zlecenie władz wyższych, który im płacą, dokładnie mam to na myśli wymiaru sprawiedliwości, po prostu yy, dokładają wiele starań, by dokonać jak największych szkód, bo między innymi chyba, mają, chyba raczej na pewno mają korzyści też i z tego, między innymi, że im więcej leków spożyjecie, zażyjecie, im tym więcej oni to sprzedają i pewnie z tego niezłe korzyści mają. Ale o tym wkrótce będę pokazywał materiały dowodowe, publikował, zobaczymy, będziemy się razem uczyć i pojmować, jak to właśnie jest naprawdę, jak sobie z tym radzić, do kogo alarmować i do kogo rękę wyciągać po, po pieniądze. Proszę Państwa, tygodnik Życie od Nowa, tutaj taka Taki, taki no, oczywiście zakazany tutaj na w Polsce południowo-wschodniej, odnalazł się w innej części Polski i myślę, że to jest właśnie to miejsce, bo na pewno nie tutaj, gdzie, gdzie ja tylko krótki rys historyczny zrobię, gdzie swego czasu mm, chciałem legalnie, oficjalnie zarejestrować tygodnik Życie od Nowa właśnie w południowo-wschodniej Polsce. Okazało się, że na nie, o czym mówiłem, publikowałem i o czym możecie czytać w tygodniku Życie od Nowa, ale w związku z tym podjąłem inne działania. No i teraz na siłę się tutaj przyciąga ten tygodnik właśnie w tą część południowo-wschodniej części Polski. Oczywiście ja mówię nie, nie wyrażam zgody, no i, nie, i oczywiście podejmę w kierunku temu legalne, uczciwe, y, przysługujące mi prawa i kroki. Także mijać Zamość z daleka, y, wszędzie, aby nie tutaj. Każdy, kto, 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 no myślę, że sama historia pokazuje i obrazuje to, że skoro nawet statystyki i lokalne gazety, lokalne media piszą o tym, że Zamość się wyludnia, że ludzie wyjeżdżają, już nie wracają, no i tutaj tego typu historie powstają, no to myślę wiele mówi, także, także tak to jest. Proszę Państwa, <clears throat> nie dalej jak w dniu wczorajszym, w dniu wczorajszym około godziny jedenastej trzydzieści yy, okazało się, że jeden ze, ze współudziałowców zamordowania Eryka, syna mojej żony, dokonał potrącenia pieszej, osoby pieszej biorącej udział w ruchu pieszym. No i okazuje się, że zbiegł z tego miejsca zdarzenia i to z wielkim hukiem. A jak wielkim hukiem, jak bardzo niebezpiecznie się oddalał, no to myślę, że wkrótce Państwo zobaczycie, jak to naprawdę wygląda. Tu nasuwa się takie pytanie, czy, czy zasadnym było wypuszczać go po czterech miesiącach od chwili zamordowania Eryka, syna mojej żony. No, różne z tym tematy są sprzeczne. W tym odcinku nie będę się na ten temat wypowiadał, ale w każdym razie jest tak, jak jest. Reasumując, nie przeciągając, szanowni Państwo, raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, za troskę, za, za różnego typu sugestie, za porady. To ważne, to, to jest istotne, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no cóż, rok taki trudny, niebezpieczny, dziwny. Jak to naprawdę wszystko będzie, nie wiem. Zobaczymy, może dożyjemy. <laughs> Do, do widzenia, do zobaczenia, dziękuję. Ahoj, cześć.